Cześć! Dzisiaj redakcja magazynu Biomasa jest w samym centrum Poznania po to, żeby zapytać jego mieszkańców, czy wiedzą, czym jest pellet, z czego robi się pellet i do czego w ogóle ten pellet jest potrzebny. No to zaczynamy. Dzień dobry, czy wie pan, co to jest?
No wiem, podejrzewam, no nie wiem co, ale jakiś, jakiś granulat podejrzewam, że może z drewna
I jak pan myśli, do czego ten granulat może służyć?
do opału.
Bardzo dobrze, jest to e, alternatywa dla węgla jako groszku, czyli pellet. Polska jest piątym producentem pelletu w Europie.
Nie mam pojęcia. Ale też zauważam skutki tego palenia węglem. Oczywiście jest to problem, z pewnością smog tak samo. E, Ludzie też, którzy mieszkają w Poznaniu, też skarżą się na pewno na smog i na pewno odnawialne źródła energii są pewną odpowiedzią, ale dlaczego to jest, y, się o tym nie mówi?
E, I to jest dobre pytanie. Dlaczego się o tym nie mówi?
Yy, chyba jakiś pelet.
Zgadza się, to jest pellet. Z czego robimy pellet?
Z resztek od drewna, z jakiejś obróbki drewna.
Świetnie. E, pierwsze pytanie, znaczy pierwszy gość i pierwsza bardzo dobra odpowiedź. Czy wie pan, e, czy w Poznaniu można palić peletem w urządzeniach na pelet, czy nie?
Yy, nie wiem, bo palę gazem, ale, ale yy, wydaje mi się, że tak.
Tak, pelet.
Pelet. Czym jest pelet?
Z tym jest już gorzej. Ale są to zamienniki, tak?
E, Pelet jest to mm, ekologiczne paliwo, którym możemy palić w kotłach, piecach albo kominkach. Jak myślisz, z czego ten pelet powstaje?
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Ja nie wiem.
Y, Może zabrzmieć głupio, ale wygląda jak y, peletki, których używałam w klatce królika.
E, Bardzo dobrze, to jest pelet drewniany, tylko e, nie służy jako wyściółka dla królików, ale jak myślicie?
Nie mam pomysłu.
Pelety kojarzą mi się z kominkiem.
Bardzo dobrze, pelet to jest e, ekologiczne e, paliwo. E, Czy waszym zdaniem w Poznaniu można palić peletem?
Nie wiem, naprawdę.
Myślę, że powinno być można, bo skoro jest ekologiczny, to.
Dzień dobry, czy wiecie panowie, co to jest?
Yy, Gryzę drzewo. Wiory, no drewno, wiory.
Nie do końca wióry, a pelet drzewny. Jak myślicie panowie, z czego ten pelet powstaje?
Z drzewa, no pani powiedziała drzewny, no to z drzewa, no.
Ale z, z drzewa z okrągłego czy z odpadów drzewnych?
Odpady jak y, przecina, robią przecinkę, czy tam jak mówią wycinkę, to z tych odpadów mają teraz takie maszyny, że rzucają i one właśnie y, tną na takie, na kompost, na różne takie właśnie, jak tutaj między innymi to, co widzę u pani.
A wiecie panowie, do czego ten konkretnie pelet jest używany?
No, ja tak bym powiedział, chwilowo nie wiem.
Wie pani, no jest to, że na przykład ja to widziałem raz do centralnego ogrzewania tym palili, wie pani co, bo to już były takie kostki porobione.
Można rzeczywiście palić peletem w kotłach, w piecach albo w kominkach przeznaczonych do peletu. A jak myślicie panowie, czy to jest ekologiczne ogrzewanie?
No, ja bym powiedział, że nie. Ja, ja bym powiedział, że nie.
Dym daje. Bo dym, dym daje, ale
Daje tak samo i, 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 i po prostu jest, może jest tańsze, może jest trochę zdrowsze, ale jednak niszczymy lasy przez takie wycinki i, i, i po prostu, no, dalej to mówiąc szczerze nie wiem.
Przeprowadzona przez nas sonda uliczna w Poznaniu pokazuje, że poznaniacy nie do końca wiedzą, czym jest pelet i czy jest on ekologicznym paliwem. Dlatego tak niezmiernie ważna jest kampania informacyjna na ten temat i edukacja, edukacja, edukacja. O tym będziemy mówić między innymi na piątym forum pelletu, które już dwudziestego ósmego września odbędzie się w hotelu Ossa i na które serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych rozwojem branży peletowej w Polsce.